Jest taki nowy model Sky, Sky T jeden o jakości O jeden Preview i on został wytrenowany za czterysta pięćdziesiąt dolarów. Więc trochę chyba jest tak, że te ograniczenia rzeczywiście istnieją, natomiast wydaje mi się, że to bardziej urażona duma Polski, aniżeli jakieś ograniczenia, które rzeczywiście się pojawią w związku ze trenowaniem sztucznej inteligencji. Tak czy inaczej, niestety dużych zakusów polski rząd na sztuczną inteligencję nie miał i te inwestycje ogłoszone nawet nie przekraczają tego limitu importu tych chipów, więc nie wiem, czy jest się czego obawiać. Chcesz to jeszcze jakoś, Robert, skomentować?
Jak najbardziej. Tam jest jeszcze furtka w komunikacie z Białego Domu taka, że jeżeli kraj, który chciałby zwiększyć wolumen importowy, podpisze oczywiście stosowną umowę i deklarację i oczywiście stosownie będzie robił po linii naszej partii, zgodnie z naszymi zasadami, no to zostanie ten limit zwiększony, więc jakby to, to też w tym pokazuje jakby taką chęć dominacji również na poziomie legislacji, na zasadzie jak robicie po naszemu, to okej, jak nie po naszemu, no to, no to hello.